Po miesiącach czekania, planów i negocjacji nadszedł ten moment. Kontener z Chin jest już w drodze. Każdy karton, każda paleta to efekt pracy setek ludzi, tysięcy kilometrów i jednej wizji. Danger Hobby. Dziś otwieramy nowy rozdział i uwierzcie mi, będzie co oglądać.
Słuchajcie, to jest ten moment, w którym właśnie przychodzi nasz towar do Polski. Za chwilę wjeżdża tu pierwszy z pięciu kontenerów. Później następne kontenery będą dochodzić w późniejszym terminie, ale ten pierwszy, wiecie, to jest taki najważniejszy, nie? To jest takie... No początek. Trzeba to uczcić.
Mówili, zostań importerem, mówili. Będzie fajnie, mówili.
No, jakieś trzydzieści procent kontenera jest ściągnięte. W ile czasu?
Godzina sześć.
Godzina sześć minut i jedna trzecia kontenera została ściągnięta, czyli trzeba oszacować, że cały kontener to będzie około trzy do czterech godzin. Nie wiem, czy to dobre tempo. Robimy to pierwszy raz, także wszystkiego trzeba się nauczyć. Dlatego robimy też to między innymi osobiście, żeby po prostu mieć świadomość, jak ta praca wygląda i ile za nią później trzeba komuś będzie zapłacić, żeby to zlecić. Także jakby ktoś był w przyszłości chętny na rozładunki kontenera, to dajcie cyna w komentarzu. To możecie sobie porzucać ze mną fajerwerkami. Kontenery pomieszane, bo zamówiliśmy po czterysta, po pięćset kartonów z jednej pozycji. Taka ilość to generalnie idzie w dwóch kontenerach, ale my to pomieszaliśmy, poprosiliśmy, żeby nam to pomieszali, bo wiedzieliśmy, że jeden kontener będzie szybciej, drugi troszeczkę później, żebyśmy mieli tam już większy asortyment. Więc póki co dojeżdża tutaj pięć produktów. Nie jest to dużo, ale od czegoś trzeba zacząć. Ogólnie w tym roku tych produktów miało pojawić się osiemnaście, ale nie pojawi się osiemnaście. Wiecie, dlaczego się nie pojawi? Bo wysłali nam filmy. My niestety już końcówki produkcji nie widzieliśmy. Wierzyliśmy, że będzie dobrze, wysłali nam filmy i filmy są poprawne, no ale nie jest to jak, o jakość produktów, o którą nam chodzi. Chodzi nam o, o naprawdę dopieszczone, dowalone produkty, żeby, żebyście wy byli zadowoleni. Jeżeli my już nie byliśmy zadowoleni oglądając te filmiki, no to wy byście byli tym bardziej niezadowoleni. Więc generalnie po wyprodukowaniu z produkcji masowej anulowaliśmy pięć produktów, ponieważ nie spełniały naszych oczekiwań. No sorry, ale jak chce się robić dobre rzeczy, to nie można się pierdolić w tańcu i nie może tutaj być miękkiej gry.
trzydzieści ton fajerwerków. Pierwszy z pięciu kontenerów właśnie rozładowywujemy. Dwa miesiące w drodze, tysiące kilometrów i wreszcie są. A to dopiero początek. Kolejne kontenery już płyną.
Cały czas walczymy, już jesteśmy za połową kontenera. Morale nie spadają. Jak tam załoga? Jest ogień? No także tego. O! Widzę koniec kontenera! Chłopaki, widać koniec. Jest pięknie. No, dojechaliśmy do końca, zobaczcie. Także, no. Ile to już leci? Trzy godziny będzie? Trzy godziny, trzy i pół. Myślę, że to dobre tempo. I wyciągamy już ostatnie kartony. Widać ścianę. Góra nie puka, bo jeszcze kierowca odjedzie. Bubi właśnie przygotowuje się do ostatniego kartonu. Proszę Państwa, co za zmagania! I leci, wystartował! Przemierza kontener, by położyć to na palecie. Kładzie, odkłada i gol, proszę Państwa! Piąteczka. No, rozładunek ogarnięty, a to dopiero początek. No i co? Za chwilę wyciągamy te produkty i dokładnie pokażę Wam, jak prezentują się etykiety.
Dobra, zanim pokażę Wam produkty, jeszcze jedna ważna informacja odnośnie sobotniego eventu w Poznaniu na ulicy Obornickiej pod sklepem Piromaster. Otóż dzisiaj dostałem informację od sklepu, że sklep przekazuje ekskluzywne nagrody dla piromaniaków, które po prostu zrobią zakupy na rabatach do minus trzydzieści procent w ten dzień, a będą to różnego rodzaju rarytasy. I piromaniacy, którzy mnie obserwują, na pewno znają to określenie, co to są tak naprawdę rarytasy. Będzie można zgarnąć nawet moździerze, e, dobre petardy pięciogramowe, stare, crazy roboty i tak dalej. Także zapraszam Was bardzo serdecznie na ten event, jak i na event dzień wcześniej. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście przyjechali i tutaj, i tutaj, ponieważ dzień wcześniej pod sklepem Fire Factory na ulicy Fabianowskiej sto siedemdziesiąt osiem w piątek od godziny siedemnastej do godziny dwudziestej event kończy się wieczornym strzelaniem i testowaniem tych produktów, które tam już mam na biurku. No i nie trzymam Was dłużej w niepewności. Zapraszam. Więc prezentację naszych produktów zaczynamy od najsłabszego z nich. Najsłabszego to znaczy takiego, który nie ma pierdzielnięcia i takiego, który nie zmiecie z Was z planszy, jak go odpalicie, a to są po prostu zimne ognie. Zimne ognie
Jako pierwsi na, na rynku tutaj zimne ognie nie będą produkowane pod marką Danger Hobby, tylko pod marką Sokara. I jest to e, taka nasza druga marka, która jest przeznaczona do różnych takich e, właśnie rzeczy, które nie są e, inaczej. Dziwnie by było, gdyby zimne ognie nazywały się Danger Hobby, <laughs> bo to nie ma nic z tym wspólnego. Także Sokara to jest nasza druga marka, e, którą po prostu tutaj wprowadzamy do jakichś fontan, do, do zimnych ogni między innymi. I tutaj co wymyśliliśmy? Coś takiego mega ciekawego. Jest to bardzo proste zastosowanie, ale nikt wcześniej na to nie wpadł. Jesteśmy pierwsi, którzy, którzy zrobili zimne ognie z podwójnym przeznaczeniem. Z jednej strony macie tutaj etykietę ślubną, wedding, a z drugiej strony etykietę świąteczną. Wystarczy po sezonie ślubnym odwrócić etykietę i mamy już produkt, który bardziej przyciągnie uwagę w okresie przedsylwestrowym. No i pierwszy produkt, który już wchodzi w markę Danger Hobby, będzie to Gatling. Numer artykułu P C dwa G jeden. Jest to Gatling trzysta osiemdziesiąt strzałów. Zobaczcie, z taką fajną szatą graficzną. Tutaj jakaś taka e, czacha w kasku z cygarem. Gatling Gun M siedemdziesiąt jeden, trzysta osiemdziesiąt osiem strzałów. Powiem Wam, co, ten, co tego Gatlinga wyróżnia, to jest na pewno waga. Efekty będziemy sobie sprawdzać i będzie na ten temat nagrany odcinek, ale jest to chyba jeden z najcięższych Gatlingów w ofercie. Jak się tu weźmie do ręki, to po prostu e, czuć, że to waży dosyć sporo. Bardzo fajne wykonanie. Zobaczcie, z tej strony mamy też e, tutaj naszą taką jakby tą, tą całą górę zrobioną w loga Danger Hobby. Tutaj jest logo Danger Hobby. E, no i ten Gatling Gun wygląda tak. Bardzo fajna szata graficzna, prosta. Można sobie zeskanować e, kod i szybko zobaczyć efekt. E, jest kod kreskowy, certyfikaty, jest kilkanaście języków, także może być sprzedawany w kilku krajach. Kategoria oczywiście F dwa. No i na temat Gatlinga dłużej nie będę się rozwodził, po prostu zobaczycie w odcinku, jak on strzela, a efekt ma również ciekawy. Dobra. A teraz pokazuję Wam wyrzutnię P C dwa W dwa. Od góry też jest oczywiście, tutaj są nasze loga, Danger Hobby, jest nasz monogram. Jest na każdym produkcie, na każdym produkcie, na który to po prostu weszło, jest taka zabawna historyjka razem z moim zdjęciem. Tam jeszcze nie miałem wąsa, ale to w niczym nie przeszkadza. Możecie zawsze wziąć cienkopis i tego wąsa domalować. I tam jest taka krótka historia Danger Hobby, historia prawie prawdziwa, także mam nadzieję, że czytając to, no to się po prostu uśmiejecie, nie będę Wam tutaj spoilerował, każdy, kto taką wyrzutnię zakupi, będzie mógł taką historię przeczytać. No i oczywiście, jeżeli e, powiem Wam zaraz, kiedy jest oficjalna promocja marki na sklepach internetowych i one generalnie po-, pojawią się na kilkunastu sklepach internetowych w całej Polsce yy, i to nastąpi w sobotę o godzinie osiemnastej. Od razu mówię Wam, że Te, te pierwsze pięć produktów, które dojechało, oczywiście później będą następne kontenery z następnymi produktami, ale powiem Wam tak, że to nie są duże ilości. Po prostu zaczynamy z tym importem. Nie są to duże ilości. W pierwszym kontenerze było sześć produktów, z czego tam też były zimne ognie, więc jak się domyślacie, wolumen e, tych wszystkich produktów nie jest po prostu zbyt wysoki. Co za tym idzie, te produkty najprawdopodobniej szybko się skończą na polskim rynku, więc no niestety, ale wydaje mi się, że do Sylwestra nie doczekają, a wszyscy ci, którzy te produkty zakupią, no to tak naprawdę będą mieli, kurczę, będą pionierami. Każdy, kto ten produkt zakupi, niech mnie oznacza na Instagramie. Ja będę to wszystko udostępniał, może nawet screeny z tego Instagrama porobię i powywieszamy. Zobaczcie, ile tutaj mam białych ścian. Z chęcią zrobię taką ścianę pamięci z każdym, który zakupi tą wyrzutnię. Na eventach też, że tak powiem, będziemy robić, będę zbierał wasze podpisy i też te podpisy powiesimy sobie tutaj u mnie w biurze jako pionierzy w testowaniu fajerwerków Danger Hobby. Co ciekawe i na co zasługuje, co zasługuje na uwagę, zwróćcie uwagę, że tutaj ta wyrzutnia jest wyprodukowana w sposób bardzo staranny. Wszystko jest obłożone taśmą aluminiową, dlatego że na przykład jeżeli wyrzutni używacie w pokazach i lubicie stawiać kostki blisko siebie, to wiecie, że niekiedy kostka może się zapalić. Tutaj to ryzyko jest zminimalizowane z tego względu, że, że jest obłożona cała taśmą aluminiową. Produkt jest naprawdę porządny, czuć, że macie w rękach coś porządnego. Dodatkowo jest kartonik i w tym kartoniku ta y, wyrzutnia no też jest wiadomo przy transporcie. E, Często kupujecie na sklepach internetowych, więc ten karton już ją osłania, także Neon Cyclone tak wygląda, tak się prezentuje szata graficzna. Przechodzimy teraz do następnej kostki. Kolejny produkt, jaki chciałem Wam pokazać, jest to wyrzutnia Titanium Phantom. I ma to symbol P C dwa W cztery. Oczywiście od góry monogram i nasze logo tutaj na każdej tej kostce jest, jest jakby ta historyjka. Tutaj bardzo fajna szata graficzna, kolorowa, żywa, przyciągająca uwagę na półce. Jest to wyrzutnia prawie dwucalowa. No i ma, jest ona dowalona prochem. N E C na opakowaniu dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć gram, czyli praktycznie, e, praktycznie no, trzyma się w górnej granicy. No i postaraliśmy się generalnie. Wiem, że ta wyrzutnia nie należy może do najtańszych dwucalówek, no ale po pierwsze zdecydowaliśmy się, że też tą wyrzutnię zapniemy w karton. Dajcie w ogóle znać co wy, w komentarzu, co myślicie o tych kartonach.
Bo mi się wydaje, że do sprzedaży wysyłkowej przez sklepy, no to jest to y, fajne, fajny pomysł z tego względu, że po prostu kostka się tak nie rozwali, nie zmarnieje, a jak wiecie, dwucalówki potrafią, potrafią się gnieść rurki i później wylatuje glinka albo proch. Także przestrzelimy ją sobie niedługo. Przechodzimy do compoundów. Mamy tutaj w pierwszej dostawie dwa compoundy. Pierwszy jest taki mały compound, no mały, nie mały. Hypernova X i to jest symbol e, compoundu P C dwa W jeden. Hypernova X. Klasyfikacja produktu to jest F dwa. E, I jak ona tutaj wygląda, już Wam pokazuję. Taki compound, on ma siedemdziesiąt dwa strzały. E, czy ma strzały? Wszystkie strzały są proste. E, sta, ten compoundzik strzela dosyć długo. Także przekonacie się u, na testach. No i też e, myślę, że wybraliśmy ciekawe efekty, bo efekty są takie nietuzinkowe. Balansowaliśmy pomiędzy nowoczesnymi te efektami, które skupiały się oczywiście na, na tym, co jest teraz w dalszym ciągu popularne na złocie, ale też mieszaliśmy to z różnymi kolorami i to specjalną dedykacją dla tych, dla których złoto już się trochę przejadło. I mam tutaj jeszcze większy compound. Naprawdę potwór. sto strzałów, trzydzieści milimetrów. sto strzałów, trzydzieści milimetrów. Shockwave dziewięć tysięcy. Nie pytajcie mnie o tą nazwę, po prostu Shockwave dziewięć tysięcy to jest totalny r-. Dobra, wypikam to. E, co ciekawe, e, staraliśmy się zrobić tą wyrzutnię na F dwa. I teraz zobaczcie, ile tutaj, skoro ta wyrzutnia jest tak podzielona po dwa rzędy, to pomyślcie sobie, ile w jednym strzale musi być neku. Ponieważ jedna partycja, jeden segment na F dwa może mieć maksymalnie pięćset gramów, gramów prochu. Tutaj, e, te partycje, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest pięć tych partycji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i staraliśmy się, e, żeby ta wyrzutnia po prostu była dowalona i żeby te efekty były duże. Uwierzcie mi, że tutaj trzydzieści cali naprawdę daje radę i strzela bardzo, bardzo konkretnie. Tak samo dwucalówka, tak samo dwadzieścia, dwadzieścia pięć milimetrów. Już widzieliśmy na testach w Chinach, że te produkty strzelają naprawdę bardzo fajnie. No i co? To tyle na dzisiaj. Odcinek taki być może taki trochę bardziej informacyjny.
Przypominam Wam o tych eventach i bardzo mi zależy na tym, żebyście byli. Pierwsze osoby, które dotrą na pierwsze eventy, tak naprawdę będą miały pierwsze, jako pierwsze możliwość zakupienia tych wyrzutni na, na rabatach do trzydziestu procent, wzięcia udziału w konkursach, po strzelaniu na żywo, także szykujemy naprawdę dla Was bardzo, bardzo fajny event i bardzo serdecznie Was na niego zapraszam. Pamiętajcie, już najbliższy piątek, dwudziestego czwartego Komorniki, ulica Fabianowska sto siedemdziesiąt osiem, pod sklepem Fire Factory. No i następnego dnia od trzynastej do szesnastej w Poznaniu na ulicy Obornickiej sklep Piro Master. Liczę na to, że po prostu tam przyjdziecie i spędzimy miło razem czas. A oficjalna promocja marki jest w piątek, yy, przepraszam, jest w sobotę dwudziestego piątego od godziny osiemnastej. Na hura po prostu te produkty pojawią się w kilkunastu sklepach internetowych i tam będziecie mogli je też nabyć. No i co, bierzemy się dalej do roboty, ponieważ mamy jeszcze trochę, że tak powiem, czasu z dystrybucją szybką tych produktów po sklepach, które już to od nas zakupiły. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Ci, którzy doczekali do końca, oczywiście piszą komentarz. No i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Cześć.
I jeszcze mały update odnośnie tego, co możecie się spodziewać w sobotę na evencie z Piromasterem. Otóż dostałem tutaj próbkę rarytasów, które będzie po prostu można tam zgarnąć w nagrodach. Między innymi, kto nie pamięta starych, dobrych Crazy Robotów. Funke Trueno N O cztery, rarytas, a możecie go mieć za darmo, dołożonego po prostu do zakupów. E, tutaj mamy Blitz Roomsy, stare, dobre. Tutaj mamy e, Funke Petarda pięć Blue, też stara, fajna, dobra. Tutaj mamy, proszę Was, Screamy trzy S, te podłużne opakowania. Tutaj mamy nawet takie jeszcze moździerzyki. No, stare zapasy, sprzedawać tego oczywiście nie można, ale dlaczego nie mielibyście tego dostać od nas za darmo? Także wbijajcie do sklepu w, w sobotę do sklepu Piromaster od trzynastej do godziny szesnastej. Będziemy robić tam event. Będzie to promocja marki Danger Hobby. Przygotowaliśmy dla Was liczne konkursy z takimi właśnie nagrodami, a i będziecie mogli również zakupić całą ofertę Piromastera do minus dwadzieścia procent, a całą ofertę Danger Hobby do minus trzydzieści procent. Także nie pozostaje Wam nic innego, tylko po prostu przyjść, odwiedzić, zbić pionę i bawić się razem z nami.